Do Mazdy CX-5, 23 rok produkcji samochodu. Mamy tutaj czarne romby z czerwonym obszyciem. Zobaczcie, jak się prezentuje komplet wersji 3D do Mazdy CX-5. Mamy oryginalne mocowania, mamy najważniejsze metkę EVAMATS, ranty z każdej strony też są na rzepach. Jęzor w wersji 3D, czyli mamy zakrytą tą boczną ściankę. Mamy też wycięcie dla pedału gazu, dlatego że jest montowany w podłogę, jak wyciskamy, nic nam też nie przeszkadza. Ogólnie też uwzględniamy takie rzeczy jak taki garbik, wyprofilowanie dla tego garbika. Oryginalny producent dochodzi tylko dotąd. Właściciele Mazd, no to powinni wiedzieć, o co chodzi. Tak samo wygląda idealnie. Czyli mamy zakrytą całą podłogę. Zobaczcie, jak głęboko wchodzimy pod fotele. Również pod fotele, no pod plastiki, a pod fotele. No to tutaj mamy też wyprofilowanie 3D, oryginalne mocowania, ranty z każdej strony. Przechodzimy do naszego tyłu. Z tyłu mamy dywanik na tunel, bez żadnych szpar. Tutaj również zastosowaliśmy taki rancik dla tego tunelu. Tak się prezentuje tylny dywanik. Tutaj mamy wycięcie pod paski bezpieczeństwa. Tu również mamy rant z lewej i z tyłu. W bagażniku mamy idealnie dopasowaną matę. Wszystko dochodzi u nas idealnie. Jak widzicie, mata jest dopasowana w całości i to jest komplet wersji 3D. Zainteresowanych zapraszamy.